Droga siostro, złóż Bogu ofiarę chwały i oddaj Najwyższemu swoje śluby.
Dzisiaj na tę drogę podążania za Jezusem w sposób definitywny, całkowity chce wejść kolejna z sióstr kanoniczek Ducha Świętego, siostra Iwona. Maryja zachęca nas dzisiaj i też w sposób szczególny Ciebie, siostro Iwono. Mówi: i wy pozwólcie prowadzić się Duchowi Świętemu. Tylko On potrafi zaprowadzić was do nieba. On dobrze zna drogę, to znaczy Jezusa, który jest drogą. I potrafi także doprowadzić was do Niego i wytrwać w komunii z Nim i kroczyć drogą Ewangelii, drogą, którą jest Syn Boży, prawdziwy Bóg, a dla nas też prawdziwy człowiek. Doprowadzi was do całej prawdy i na miarę waszej otwartości zjednoczy was z misterium paschalnym Jezusa i sprawi, że będziecie mieć z Nim współudział. Im głębiej pozwolicie się poprowadzić Duchowi Świętemu, tym bardziej płodnym uczyni wasze życie. Pozwoli wam kosztować duchowego macierzyństwa, duchowego ojcostwa. Będzie was oczyszczał, stopniowo uświęcał, rozpalał i budził tę tęsknotę za ostateczną komunią z oblubieńcem, z Jezusem. I wreszcie, tak jak mnie, mówi Maryja, doprowadzi was do domu Ojca. Czy chcesz przez wieczystą profesję zakonną jeszcze pełniej Mu się poświęcić?
Chcę. Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze, Synu, Duchu Święty, ja, siostra Iwona Barbara Turyn, składam Twojemu boskiemu majestatowi na zawsze śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa według reguły i konstytucji Zgromadzenia Sióstr Kanoniczek Ducha Świętego. Oddaję się całym sercem Tobie, Ojcze Miłosierdzia, abym w naszej rodzinie zakonnej z pomocą Ducha Świętego mogła dążyć do doskonałej miłości, służąc chorym i ubogim, za przykładem Twego Syna, Jezusa Chrystusa.
Błagam Cię, Boże mój, abyś przyjąć raczył tę pokorną, całkowitą moją ofiarę i umocnił mnie łaską Ducha Świętego do wierności i wytrwania na zawsze w naszym zgromadzeniu.
Maryja, jedna z nas, wybrana przez Boga, dla całego Kościoła jest znakiem pociechy i nadziei. Jest też świadkiem tej mocy, tego miłosierdzia, tej miłości, które może i nas uczynić pięknymi i godnymi nieba. Staje dzisiaj pośrodku nas, tak jak stanęła pośrodku domu świętej Elżbiety, tak jak dzisiaj stoi przed tronem majestatu Bożego i śpiewa swoje Magnificat za wielkie rzeczy, które Pan jej uczynił. I pragnie włączyć w ten swój śpiew uwielbienia cały Kościół, a w nim każdą i każdego z nas. Pan uczynił nam rzeczywiście wielkie rzeczy. Pan uczynił Tobie, siostro Iwono, wielkie rzeczy i dlatego uwielbiajmy Go dzisiaj w sposób szczególny.
Maryi, która jest pokorną służebnicą Pańską, pierwszą konsekrowaną. Niech ona Ci towarzyszy i będzie też Twoją matką na drogach życia. Wszystko Pan działa i tak jest, taka jest prawda. No to cóż mam powiedzieć? Radujmy się w Panu, cieszmy się.
Radość i pokój Duchu Święty. Alleluja. Radość i pokój Duchu Święty. Alleluja. Radość i pokój Duchu Święty. Alleluja.